Hej, hej, moi drodzy. Update dotyczący Kate Middleton. Celowo nie mówię Catherine, ani księżna, dlatego że też celowo w środkach masowego przekazu detronizuje się tę osobę. Właściwie ona została już jakby zdetronizowana od samego początku. Zamiast księżnej Catherine wciąż w mediach jest taka dziewczyna z sąsiedztwa, która nazywa się Kate. Dlaczego robimy ten update'ik? Ano dlatego, że przychodzą różne olśnienia, przychodzą różne zdarzenia i przychodzą różne sny. Dzisiaj miałam sen, który bezpośrednio dotyczył tej osoby. Tak myślę. Pokazała mi się na tronie taka jakby cesarzowa, która siedzi sobie na tym tronie i w którymś momencie zostaje jej z ręki wytrącone berło. Wiecie, jak wygląda królowa bądź cesarzowa, na przykład tarotowa. Nie, ona siedzi sobie na tronie, ma tę koronę na głowie, wokół bujna roślinność, w dłoni trzyma buławkę, to swoje berło, insygnium władzy królewskiej i ktoś podchodzi i wytrąca jej to z rąk, po czym ona w ogóle zsuwa się z tego tronu i wygląda jak martwa. Tak jakby po prostu na moich oczach umierała. Taki miałam obrazek, a później mi się śniła zupełnie jakaś taka energia, myślę, że powiązana z tym, o czym mówię, choć wyglądająca zupełnie inaczej, bardzo spokojnie, angielska wieś, taka wiejska droga, drogi, takie domki z kamienia bardzo ładne. Ja bardzo lubię angielską wieś, miałam przyjemność widzieć, więc pięknie to wygląda, więc taki sielski, anielski krajobraz, bardzo taki spokojny. I ten głos śnienia po prostu powiedział mi, że w średniowieczu to i diabeł ma tę jasną stronę, coś w tym stylu. Diabeł jest światłem, czy diabeł ma jasną stronę, coś takiego. Koniec snu. A teraz kilka faktów, które pozwoliłam sobie wydrukować, bo jesteście w większości wzrokowcami. Otóż i proszę sobie przeczytać. Specjalnie to wydrukowałam. Fakty. 25 grudnia 1993 roku ostatni raz księżna Diana towarzyszyła rodzinie królewskiej, tak, to jest skrót Royal Family, podczas mszy bożonarodzeniowej w Sandringham. Księżna Diana. To inna osoba oczywiście, nie?
I teraz kalka. 25 grudnia, ale 30 lat później, równo 30 lat później, 2023 roku, również ostatni raz byliśmy świadkami, jak Kate dołączyła do rodziny królewskiej podczas tego samego wydarzenia, o którym mowa powyżej, czyli też msza bożonarodzeniowa. To co ważne, to różnica 30 lat. 30 lat pomnóżcie sobie przez 12 miesięcy, to jest 36 miesięcy, czyli dziewiątka dodane do siebie. Ale jeszcze jest tu taki kod, bo dziewiątka, oczywiście. Ach, jak oni lubią te rytuały. 360 miesięcy. To jest kod ukryty 3, 6. 3 razy 6. Nie to, że od razu 18. 3 razy 6 to są 3 szóstki. 6, 6, 6. Tak się koduje, moi drodzy. Zachęcam do zgłębiania kabały, do rytualizmu. Wtedy będzie Wam łatwiej odczytywać, czy coś jest przypadkiem, czy to jest aż taki dziwny przypadek. 25 grudzień 9-3, księżna Diana, ostatni raz na mszy bożonarodzeniowej. Rodzi się Jezus Chrystus. To jest dzień narodzin Jezusa Chrystusa. Przypadek. I 25 grudnia, 30 lat później, 93 2023, też ostatni raz widzimy Kate podczas tego samego wydarzenia. Różnica 30 lat, 360 miesięcy, 3 szóstki. Patrzmy na kody. 6, 6, 6. Oczywiście, że dziewiątka, czy dodane, czy przemnożone, 3 razy 6 jest 18, 18, 1 plus 8, 9. Energia tajemnicy, iluzji księżyca. Dlaczego księżyca? No bo 3 razy 6 jest 18, a 18 w tarocie jest energią jaką? Księżycową. Księżyc to jest takie właśnie wszystko to, co ukryte, związane też z kobiecością, z ukrytą też kobiecą energią, ukrywanie kobiet, ukrywanie się kobiety i tak dalej, i tak dalej. Ja dzisiaj widziałam we śnie, jak właśnie Kate z tego po prostu wytrącono jest jej insygnium władzy królewskiej i ona zsunęła się z tronu i padła martwa na posadzce. I później taka właśnie takie odrzucenie mnie w kierunku czegoś takiego niby jasnego, angielska wieś, taki spokój, światełko, aż tu nagle właśnie energia demoniczna, bo głos śnienia mnie wyraźnie informuje, że mamy jakiś coś jakby powrót do średniowiecza i właśnie tutaj ten demon, nie? 666 w końcu.
Jak ja to czuję? No i tak powiedziałabym, niekomfortowo się czuję, nawet mówiąc o tym, bo siarką mi to zalatuje dość mocno od samego początku i oczywiście to dzisiejsze czytanie, jak i wiele innych, jest dla otwartych umysłów, tych, które jednak poszukują prawdy, edukują się. Bo w dochodzeniu do prawdy ważna jest, kochani, edukacja, ważna jest wiedza. Trzeba wiedzieć, trzeba prowadzić takie czynności dochodzeniowe, ja to nazywam, takie swoje własne dochodzenie, mieć taką żyłkę w sobie tego detektywa, poszukiwać, bo samo nie przyjdzie. Chociaż czasem, no wiecie, to znaczy jak macie otwarty umysł, to są te synchronizacje, bo żeby też coś zauważyć, to jednak tę otwartość trzeba w sobie mieć, nie? Połowa sukcesu, rzekłabym. No dobra, intuicja do tego i jeszcze różne inne pomniejsze zdolności się mogą przydać. Ale wracając do tematu, dlaczego ja to czuję tak niekomfortowo? Dlaczego mi się to tak mocno kojarzy właśnie z energią tarotowego księżyca, który może rozświetlać noc, ale jednocześnie jest to energia po prostu iluzyjna, prawda? Też takiej jakby choroby wręcz psychicznej, jakby tu się z ludzi durniów robiło. Czy durni. Oszustwo. To jest energia diabła, który kłamie, to jest energia oszustwa, energia podstępu, prostactwa takiego. Właśnie tego, o, pasuje, tego takiego średniowiecznego prostactwa. Energia 666 zawsze jest groźbą niebezpieczeństwa, tak? Złych wpływów, fałszu, energii wprowadzania ludzi w błąd, stymulowanie tego błędu, nieprecyzyjne informacje po to, żebyś właśnie umysłowo był ograniczony, czyli błądził w tych jakichś swoich wyobrażeniówkach różnego rodzaju. A sny są fajne, bo one rzeczywiście pokazują coś więcej. I dlaczego akurat dzisiaj taka informacja we śnie do mnie przyszła? Nie mam pojęcia. No więc sprawdzę. Bo skąd mam wiedzieć, dlaczego akurat dzisiaj? Dlaczego akurat dzisiaj? Sprawdzę w runach, a później ewentualnie jak będzie potrzeba, to w kartach. Przypominam, dzisiaj to jest Tarot Express. Wiecie, jak to z tymi ekspresami u mnie. Może być rzeczywiście szybko, a może się przedłużyć. Nie wiem, jak to długo potrwa, zobaczymy. Dlaczego dzisiaj ten sen akurat w takiej odsłonie?
<laughs> Szóstka. Oj, szóstka, szóstka znowu. 30 lat, 360 miesięcy, 666, ale też tutaj to jest ważne, 25 grudzień, nie? Czyli zauważcie, że to jest dzień narodzin Jezusa. No, energia szóstek w ogóle jest powiązana z RF, no z rodziną w ogóle, w tym przypadku właśnie z tymi tajemnicami trzech szóstek w jednej szóstce, czyli taki tajemnic rodziny królewskiej. Mamy tutaj do czynienia, to jest tak ciekawie rytualnie wkomponowana, tajemnica narodzin Jezusa z tajemnicą zniknięcia członka rodziny królewskiej, usunięcia go, bo generalnie to są takie umowne daty usunięcia kogoś. O, tak to rozumiem, odsunięcia kogoś od nie tylko obowiązków i zobowiązań związanych z funkcją i statusem, ale od przywilejów. Też mam takie tutaj wrażenie. Tak to czuję, kochani. To jest energia, która właśnie dokładnie związana jest z tą królewskością, z taką elegancją, z taką rzeczą, która tutaj gdzieś tak właśnie mówi o tym, że te zobowiązania, które się tu wiążą z określoną funkcją, to już prawdopodobnie ich nie będzie. A śniło mi się to dlatego, żeby pokazać dwie rzeczy. Dwie rzeczy. Pierwsza. Prawdopodobnie jakąś niemożność powrotu do obowiązków i pełnienia dalej tej funkcji, tego wysokiego stanowiska, a z drugiej strony to, że pada martwa, to nie pada martwa, martwa, bo tu jest wigor, tu jest dobre zdrowie tej osoby, duża życiowa energia, nawet wychodzenie z chorób. No więc można by się zapytać, no okej, no to tak, to powiedzmy, jak mamy do czynienia z osobą zdrową albo taką, która no nawet niech będzie, hipotetycznie jest chora, zakładamy, to jednak wychodzi z tej choroby, to dlaczego nie pełni dalej tej funkcji, nie?
No właśnie dlatego, że tutaj mamy jakieś ciemne miejsce, mamy tajemnicę. Runa Kenaz to jest trzymanie czegoś w tajemnicy. Tu są jaskinie, tu są groty, tu są zaułki, ciemne miejsca. Coś, co jest bardzo głęboko schowane. Czyli jest życie w tej kobiecie. Jest to wypełnienie jeszcze tą Bożą iskrą, bo ta karta mówi, ale ja istnieję, ja wciąż jestem. Ale nie widać mnie, jestem zamknięta, jestem schowana. Jestem zamknięta, jestem schowana, tak? Przechodzę przez transformację, bo to jest ogień transformacji, to jest baran. Siarka i żelazo. No mówię siarka 3 razy szóstka, no. Siarką po prostu leci na odległość. Siarka i żelazo, takie są minerały, które tutaj są w tym obszarze zainteresowań runy Kenaz. Jest takie otwarcie tego, powiedziałabym, wrzodu, który krwawi, ale jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, to tutaj nie ma się do czego doczepić, właśnie o to chodzi. I to jest dopływanie do nowego lądu, więc ona tutaj nie wraca, ona ma nowe życie. Ma nowe życie, ona nie wraca do tego, co było, tylko tutaj jest ukrywanie, jest energia, która transformuje, mówi, ja zaczynam nowe życie, zaczynam odnajdywać się w zupełnie w nowym świecie, w nowej osobowości, na nowym lądzie, bo to jest też nowy ląd. Nowy ląd, który ma mnie głęboko przetransformować. I to się ukrywa, to jest w sprawach ukrytych. Jest to energia jak najbardziej rytualna. Co do tego ja w ogóle nie mam wątpliwości. Jak wy macie, no okej, no przecież możemy się nie zgadzać, prawda? To się nie zgadzajmy, ale z szacunkiem. Proszę, z szacunkiem. Też się możemy oczywiście nie zgadzać. Czy coś jeszcze? Bo tu widać ten rytualizm taki przemiany barana, czyli Marsa oczywiście. Takiej ucieczki i takiego starannego zacierania po sobie śladów. To mi się też wielokrotnie pokazywało w szóstce miecz i w pozycji prostej i odwróconej, to tam różnie mi wychodziło, w też takich odczytach moich indywidualnych. Więc teraz tylko jeszcze zobaczę właśnie tę datę, 25 grudzień 2023 w porównaniu z tym, czyli właśnie te 360 miesięcy 666, ok? Jaka jest wymowa energetyczna tego i to sobie sprawdzimy w tariocie sobie sprawdzimy.
Te 360 miesięcy, znowu szóstka, <laughs> tylko denarów odwrócona. Widzicie, nie możemy się pozbyć tych szóstek. Powiem Wam zaraz, jaka jest odtrutka na kodowanie trzech szóstek. Taka bariera energetyczna, no bo to trzeba, to jest tak, clean cleanem ja zawsze mówię, nie? W tym przypadku. Żeby zwalczyć z piekłem, trzeba zejść do piekieł. Dlatego Jezus nie bez powodu był kuszony i zstąpił do piekieł, a trzeciego dnia zmartwychwstał. Pamiętajmy o tym. 363 razy 6, 6, 6, 6. Widać tu wyraźny zabieg rytualny. Mamy tutaj odwróconą siódemkę kielichów jak najbardziej. A dlaczego jak najbardziej? Bo siódemka kielichów w odwrocie jest właśnie tworzeniem tej ściemy, tworzeniem iluzji i jest taką energią dokładnie antyduchową, antyreligijną, energią antychrysta. Siódemka to jest liczba Jezusa Chrystusa, ona jest w odwrocie, to tak jakbyś krzyż odwrócił do góry nogami. Siódemka kielichów w odwrocie właśnie może być takim rytualnym krzyżem odwróconym do góry nogami po prostu. Siódemka, kosa, która wycina, nie? Która przecina różne zależności, właśnie takie energie powiązane z też taką wielką właśnie funkcją, z takim typem osobowości, który jest niby stworzony do bycia na świeczniku, niby, bo tu właśnie w odwrocie to nie ma takiej pewności. To jest takie zwodzenie. Zwodzenie. Szatan zwodzi. Siódemka kielichów mówi o zwodniczym sukcesie, że ona odniosła zwodniczy sukces. Pokazana jest cena tego sukcesu, którą trzeba tutaj zapłacić. I ceną tego sukcesu jest właśnie zaprzedanie duszy. Nie bójmy się tego powiedzieć, bo my tu nie mamy wyboru. To, co jest w chrześcijaństwie pokorą, religijnością, poszukiwaniem sensu, otwarciem się na ducha, to tutaj jest pokazane jako przymusowe odosobnienie w bezduszności. Płaci się cenę za jakiś sukces, ale to jest pseudosukces, to jest zwodzenie. Diabeł zwodzi, on obiecuje. Tu jest dużo takiego oszustwa, po prostu oszustwa. Tu jest pokazane oszustwo, to jest fałsz i fałszywe wyobrażenie o Kate, że Kate nie jest tym, za kogo się podawała od początku.
Fałszywa tożsamość. Była, jest i będzie, tak powiedziane tu jest. I właśnie w tej energii tej pokusy i zwodzenia na manowce jest właśnie to księżycowe, ta księżycowa energia, o której ja mówiłam wcześniej, bo to jest energia właśnie iluzji, wprowadzania w błąd. I jest to taka energetyka, która też faszeruje cię czymś, jakimś właśnie fałszem, alkoholem, narkotykami. To jest zmieniony stan świadomości. W ogóle tu jest pokazana Kate, która jest w odmiennym stanie świadomości. I ten rytualizm też powoduje takie właśnie przekształcenie typu osobowości z X na Y. Trudno mi tutaj mówić o szczegółach, bo ja nie jestem rytualistą i nie biorę w tym udziału, prawda? Ani pośredniego, ani bezpośredniego. Ja tylko tutaj jako badacz to badam, ale ja w tym nie jestem, więc ja nie wiem, jak to się dokładnie odbywa. Mogę tylko tutaj przybliżyć klimat, w jakim klimacie to się odbywa. W klimacie zmiany twojej tożsamości, osobowości. W takim klimacie się to odbywa. Karta odwrócona mówi o przebudzeniu, o tym, że ona się jakby wybudziła do innej świadomości. A to, co nam się pokazuje, to jest fałsz. To fałszywe wyobrażenie, prawda? Być może o całej Royal Family. Jaka jest prawda o Royal Family, to będzie tak też oczywiście bardzo, bardzo ogólnie. A to sobie może symbolem pojedziemy, bo ostatnio ja polubiłam symbole. To znaczy karty symboli, o to mi chodzi. Polubiłam tę talię, nie same symbole, bo symbolami to się od dawna interesuję. Prawda o rodzinie królewskiej, Royal Family. Tak bardzo tutaj ogólnie zobaczymy pod postacią symbolu, jak nam się ta rodzina królewska po prostu pokaże. Oni lubują się w symbolach, więc mówię klin klinem, nie? Mur. Są jak mur nie do przebicia, nie? Ale mury to mają do siebie, że kiedyś też runą, runą, runą. I ja myślę, że kiedyś na pewno ten mur runie. Może nawet wcześniej niż później. W każdym razie jest to taka przestrzeń, która odgradza, bo za murem czegoś nie widzimy, nie? Nie widzimy. Odgradzanie się murem, czyli ta rodzina jest taka właśnie tajemnicza, niedostępna. Mur coś rozdziela, zakrywa, robi coś niedostępnym, chroni, zabezpiecza.
osobistą przestrzeń, bo ty nie masz tam prawa być i się dowiedzieć. Muru głową nie przebijesz, mówi się. Możesz walić głową w mur, a i tak się nie dostaniesz, ponieważ oczywiście tutaj mogą być to mury więzienne, ale w ogóle to jest takie, wiesz, no, mury domu, ogrodu czy mury więzienne. Oto jest pytanie. Chiński wielki mur, prawda? Mur obronny. Tych skojarzeń oczywiście może być mnóstwo. Zemsta Fredry na granicy polsko-białoruskiej albo na granicy amerykańsko-meksykańskiej. Mur jest znakiem konfliktu, walki, sporu, kłótni. Mur zasłania widok. W murach bywają okna, ale też mają one kraty, bo to jest symbol niewoli, odosobnienia, kary, tyranii, dyktatury. No i taka właśnie jest ta rodzina królewska. Uzbrojona po zęby, ogrodzona tym murem, bo tu w obrębie właśnie tej jednej rodziny mamy taką przestrzeń zamkniętą, no i jakąś przemocową, najwyraźniej przemocową. Mur nie tylko przed czymś chroni, ale mur też po prostu jest takim nośnikiem lęku. Dlaczego ja się odgradzam? Bo się boję, boję się bliskości, boję się buntu, boję się, że właśnie się poddani zbuntują, nie zgodzą się na coś. Jest taka zatwardziałość w opiniach, mur, mur, konserwatyzm, rodzina bardzo taka konserwatywna, wyobcowana, w jakiś sposób osamotniona. Także taka przestrzeń oczywiście zamknięta i tyle. I to tak po prostu została pokazana. Oczywiście mur nie jest czymś, co się zburzyć nie da. No ale skoro jest tu powiedziane, że trudno się tam przedostać, bo mur jest jakąś taką właśnie przeszkodą między tobą, tym widzem, a tymi, którzy są schowani za nim, to trudno tę przestrzeń zrozumieć, bo po prostu jak możesz zrozumieć czegoś, do czego nie masz dostępu, prawda? Oni się chowają. Oni się schowali, to jest taka właśnie izolacja, bo się boją. Kiedy człowiek się odgradza? Wtedy, kiedy się boi. Bo jakby się nie bał, no to w zasadzie co? No, jak się czujesz bezpiecznie, to Jesteś uczciwszy, tak? Więcej możesz pokazać, ale to właśnie nie tylko na pokaz, tylko takie prawdziwe więzi się tworzy. Tu nie. To jest taka właśnie izolacja i ograniczenie, własny kodeks zachowań. Dlatego ja często powtarzam, to nie są tacy ludzie jak my. To nie są tacy ludzie jak my. Dlatego często mówię w komentarzach, nie mierz ich swoją miarą, bo oni mają inne miarki. Mają tu własny kodeks zachowań, własne wierzenia, własne rytuały, własne postawy, własny tak zwany porządek. No i tyle. Zakończymy. Ekspres to ekspres. Pa, pa!